Hej wszystkim! Witajcie w wyzwaniu stu warstw. Edycja czekoladowa. Zaczynajmy. Mmm. Hej! O, to jest baby shower. Och, Kate, nie możemy się doczekać, żeby poznać twoje dziecko. Gryz. Ha? Tort. Dziecko. A! Ha? Wyzwanie stu warstw. O, rety! To było niesamowite, co? Zaczynajmy. Okej, dziewczyny, jedzmy. O kurczaki, jaki wielki burger. Mel, co ty? O nie! Bzdęg! Czy to ptak? Czy to samolot? Nie, to pyszny burger. Średni dla Jessie. Oj, jacie, ale ci dobrze. No dalej. A mniam, mniam! Więc, e, po co w ogóle była ta serwetka? Ha! Okej, Lol, to wszystko dla ciebie. Ale jak ty to zjesz? Oto jest pytanie. Och, teraz zacznie się zabawa. Czas na burgera! O rety, kryć się! I oberwałyście resztkami. No cóż, Loli, mam nadzieję, że masz to, czego chciałaś. Idealnie pokrojony burger, ale jakim kosztem? Och, Loli. Otwierajcie! Gałki oczne? O jacie! To będzie prawdziwa gumowa zabawa. Wow, szczególnie dla Mel. Masz całą armię tych żelków. Ręce! Brak rąk dla Jess. Ech, to będzie ciężkie. To się nie uda. Ha? Hm. Dwie ręce dla Mel? Jedna dla Jess. Nie ma problemu. Po prostu zrób klasycznego ocznego szaszłyka. Buja! Ale pyszne! Nie mówiąc o tym, jakie to jest łatwe do zjedzenia. Mmm. Okej, Jess. Racja. Nikt nie powiedział, że nie można używać stóp. Tak. Nie tak szybko, mądralo. Zasady obejmują również stopy. A niech to. Err.
Uff, to z pewnością nie było przyjemne. Ale nie dla Mel. Ha? Pomocy! Ona się dusi! A! Łusz! Jess, patrz! Au! Ojejku! Auć! No nieźle, dziewczyny. Sezamie, otwórz się. Co dostały nasze dziewczyny? Ciekawe. Założę się, że Loli jest naprawdę szczęśliwa. Ha! Patrzcie! Witamy w makaronowym mieście. O tak! To będzie pyszne. No dalej, spróbujcie tych pyszności. Mmm! Mel jest zadowolona. Bingo! Co wymyśliłaś? Ha? Co? Co ta dziewczyna robi? Zobaczmy. Boom! Torba ze spaghetti. To najnowszy trend, zaufajcie mi. Do tego stylowy kapelusz i... Loli właśnie oszalała. Robi się poważnie. Loli rozpoczyna zabawę. Czas na makaron. Łup, łup.
Mmm.
Musi być jakiś lepszy sposób. Myśl. Dokładnie tak. Zmiksuj go. Maksymalna ilość makaronu na jeden kęs. Ach, niech ktoś przyniesie naszej blondynce szklankę wody. Ha! Jess, wymyśl coś. Ja wcale nie chciałam, żebyś jadła paznokciami, ale... Jasne, czemu nie? Kreatywnie. Hej, co ta dwójka planuje? Loli, chyba nie jesteś bezpieczna. No to kręcimy. Latający potwór spaghetti! On jest prawdziwy! Oni mieli rację! O rety! Ale bałagan! Otwierajcie! Woohoo! Mel dostała jednego batonika. Ugh, a co ma Jessie? O tak! Loli! Oto sto warstw, o których mówiliśmy. Nieźle! Teraz waszym zadaniem jest zjeść to wszystko w pięć minut. Teraz to już nie jest takie fajne, co Loli? Mel się cieszy. Jest pewna, że wygra, prawda? Mniam! Takie słodkie i pyszne. Jess! Ona nadal może wygrać.
Ha? Co to za strategia? Batoniki są w misce. Co teraz, Jessie? Rozgrzewa swoje ręce. Szybki kurs termodynamiki tylko dla was. Ona zaraz je roztopi. A teraz wypije. Tak. Mm. Loli! Czas ucieka! Szybko! Musisz wziąć się do pracy. Jej! Ona wybiera klasyczną drogę. Zjedz je wszystkie. Nie ruszajcie się, przynajmniej gdy Loli na was patrzy. Aha, ty geniuszu! Teraz możesz jeść do woli. I nikt, zupełnie nikt nie skończy przed Lols. Jeszcze jeden i koniec. A nie mówiłam? Koniec czasu. A to dla was przegrywy. O tak, Mel, dla ciebie też zostało. Dobra robota, Loli. Jesteś mega sprytna. Hej dziewczyny, gotowe? Czas na Coca-Colę. O tak. Patrzcie na kolę Jess. Przykro mi, Loli, dostałaś tą małą. Wypijmy trochę cukru. Podoba mi się to. Mniam! O co chodzi, Loli? Delektujesz się smakiem coli? Okej. Jakiś pomysł. Słucham uważnie. Ona dmucha. Nie mogę uwierzyć, że to zadziałało. Powiększyła swoją kolę? To było takie proste? No cóż, dobra robota, Blondie. Ciesz się swoją mega kolą. Oh yeah! Gul, gul, gul. O tak! Czy ona prawie skończyła? Ale jak? Ta dziewczyna musiała być spragniona. Ha? Loli! Czy może powinnam powiedzieć Coca-Colowa dziewczyno? Wow, niesamowite! Ha? Co wy? O rety! Mentosy? Czekajcie, nadchodzi! O rety! Misja zakończona! Mam co do tego złe przeczucia. Trzy, dwa, jeden, BAM! Bezpiecznej podróży! Ha? Co to za kolorowe rzeczy? I czy Jess naprawdę nic nie ma?
Zgaduję, że wszystko trafiło do Mel. Wow! I mam na myśli wow! Och, dziewczyny. Wiecie, że nasza dziewczyna miała dużo szczęścia. Ech, no cóż. Jedzmy. Mmm. Ha? Ty! Właśnie zrobiłaś się niebieska. Jak się trzyma Jess? Facepalm. Ha? O! Fajnie! Żółta dziewczyna. Niebieska dziewczyna. Ale jak to działa? Zielona! Ona się mieni jak kula dyskotekowa. To robi wrażenie. Mel! Ona polewa wszystko czekoladą. O tak, popieram to. Więcej, więcej! Teraz spróbuj tych pyszności. No dalej, dziewczyno. Jess jest zazdrosna. Czas wdrożyć jej plan. O tak. Zajmij się tym. Skąd się wzięła ta szalona rzecz? Czas na pokaz magii. A! Okej, spróbuj jeszcze raz. E, no dalej! Co tak ciężko? O! Ale co ona z tym? O! Bam! Wspaniała czekoladowa robota, Jessie. Ale to się klei. <laughs> Wielkie dzięki za oglądanie. Nowe filmy pojawiają się cały czas, więc pamiętajcie o subskrypcji i dzwoneczku. Okej, pa!